Iga Swiatek podjela wazna dlaczego kończy współpracę z Iga Swiatek w styczniu na Gali Mistrzów Sportu została okrzyknięta Sportowcem Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. O tytuł rywalizowała między innymi z Robertem Lewandowskim, który wraz z Iga stal się głównym tematem śmiesznych memów. Trzeba przyznać, że dwa tysiące dwudziestego drugiego roku upłynął pod znakiem rakiety tenisowej młodziutkiej Raszynianki. A także akcji charytatywnych, które organizowała. Iga Swiatek od początku inwazji Rosji na Ukrainę sprzeciwiała się wojnie, organizowała tę z Agnieszka Radwańska specjalny mecz, z którego dochód miał być przekazany na pomoc Ukrainie. Zawsze też w swoich przemówieniach po zakończeniu meczu nawoływała do zaprzestania wojny i przelewania krwi niewinnych osób, zwłaszcza dzieci. W grze na kortach świata zawsze też miała doczepiona niebiesko-żółta wstążeczkę jako znak poparcia naszych wschodnich sąsiadów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Iga Swiatek została ambasadorka marki znanych telefonów komórkowych. Po tym, jak armia Putina najechała na Ukrainę, firma postanowiła wycofać się z rosyjskiego rynku. Niedawno, bez zbędnego informowania, firma postanowiła odnowić swoją działalność w Rosji. Zobacz też, mama Igi Swiatek chłodno opowiada o relacjach z córka, kontakt jest mocno ograniczony. Dziś media obiegła wieść, że Iga Swiatek wraz z jej teamem postanowili zakończyć jedna z kluczowych współprac. Przypomnijmy, że tenisistka ma kilku głównych sponsorów, P Z U, Asics, Rolex i do niedawna. Kropka. Xiaomi. Niedługo miały też pojawić się efekty współpracy do najnowszych modeli telefonów. Wygląda jednak na to, że wartości i człowieczeństwo zwyciężyły nad chęcią zysku. Zespół Igi Swiatek poinformował, że współpraca do tej pory odbywała się wyłącznie z polskim oddziałem firmy. Dlatego też podjęła się promocji Xiaomi w naszym kraju. Wygląda jednak na to, że informacja o wspieraniu rosyjskiej gospodarki nie spodobała się tenisistce. Szczegóły współpracy z Xiaomi Polska S A obiete poufnością, jednak współpraca ta kończy się wraz trzydziestego pierwszego marca tego roku, przekazano w komunikacie dziennikarzom portalu Wyborcza Bis. Popieracie wybór Igi Swiatek?